Narodowy, Narodowe Centrum Kultury ogłosiło nowy program, program Bardzo Młoda Kultura i Centrum Edukacji Inicjatyw Kulturalnych będzie przez najbliższe trzy lata ten program realizowało w województwie. I ten program w partnerstwie, w partnerstwie z Wojewódzką Biblioteką
W partnerstwie. Z Wojewódzką Biblioteką.
Między
Publiczną.
Między innymi.
innymi, między innymi.
Mhm.
Myśmy się włączyli, bo, bo CEIK znakomitą robotę tutaj wykonał, bo, bo do tego programu, skomplikowanego przecież i wymagającego umiejętności, które tutaj Tratwa i CEIK od, od paru lat nabywają z dobrym skutkiem, warto z naszego punktu widzenia się włączyć. Dla nas jest to rzecz, o którą myśmy się sami prosili niejako, bo, bo synergia powstaje między naszym działaniem.
Co to jest za, co to za program? Jaką nadzieję wiążą Państwo z, no właśnie z tym przewidzianym na trzy lata, tak? Programem.
Program generalnie w swoim założeniu, takim w tej pierwszej warstwie, to jest program grantowy. Program, który będzie, który uruchomi określone środki publiczne po to, aby wspierać projekty z zakresu edukacji kulturalnej na Warmii i Mazurach, ale projekty realizowane w sposób sieciowy, a więc łączący podmioty i instytucje i osoby z obszaru edukacji i kultury, uczące współpracy i no, my chcemy tym programem wymusić niejako, prawda, mechanizm współdziałania, współdziałania tych dwóch sfer. Do dzisiaj wychodzi na to, że ta sfera edukacji i kultury, tak jak działa na odrębnych ustawach, prawda, tak też i w praktyce tej, tej codziennej, w praktyce samorządowej te sfery ze sobą nie współpracują. Efektem tego jest, są niestety problemy z samą młodzieżą, z samymi dziećmi, prawda?
A czy ten program też jest adresowany właśnie do takich osób jak Aleksandra Nowak i jak setki innych osób, które zakładają stowarzyszenia?
Głównie, głównie i
Głównie.
Dokładnie tak.
szczególnie do takich właśnie osób.
Dokładnie tak. Chcemy wesprzeć te aktywności, które służą lokalnym społecznościom, które mogą w jakiś fajny i niekonwencjonalny sposób, niespotykany dotychczas, prawda, na danym terenie, zbudować ofertę edukacji, edukacji kulturalnej dla dzieciaków, dla młodzieży, a jednocześnie nauczyć czegoś tych ludzi, którzy chcieliby się podjąć tego, prawda? Nauczyć ich współpracy z instytucjami publicznymi, takimi jak biblioteka, która przecież ma wspaniałą, wspaniałą sieć.
Ta integracja jest, ta integracja jest ważna, bo, bo wejście do biblioteki nowych ludzi, którzy do tej pory nie byli klientami czy czytelnikami, ale którzy wnoszą tam umiejętności swoje, takie jak, jak, jak Ola chociażby, czy, czy, czy wielu innych młodych ludzi, daje ob, obu stronom ewidentne korzyści.
Tak.
Liczymy tu jeszcze na jedną rzecz. Liczymy tutaj na to, żeby w tym potocznym rozumieniu kult, instytucji kultury, do tego potocznego rozumienia włączyć, instytu- włączyć obszary, gdzie dzieje się kultura, a które nie są zinstytucjonalizowane. Mieliśmy w tym reportażu właśnie tego przykład, prawda? Przecież ta knajpa, którą, którą pani Ola prowadzi, to nie jest instytucja, a mimo to pełni rolę istotną.
Ta, a tak naprawdę jest instytucją kultury.
No, zde,
<laughs>
Funkcjonalnie tak.
zdecydo, zdecydowanie, zdecydowanie funkcjonalnie, natomiast, natomiast nie jest, nie jest to instytucja sensu stricto finansowana ze środków samorządu, prawda?
Nie w prawnym sensie, ale w realnym.
Ale jest bardzo znaczącym podmiotem, któremu G O K pomaga, a nie z nim konkuruje, prawda? Tu mamy bardzo fajną rzecz pokazaną.
Dobrze by było, jakby jeszcze za tym szły właśnie konkret, konkretne wsparcie, czyli wsparcie finansowe.
No będzie, to po, będzie w ciągu tych trzech lat na granty w budżecie mam zapisane ponad czterysta tysięcy złotych i jest nadzieja, że będzie tych pieniędzy
Bo tu granty, to, to granty, o których mówimy.
Na rok czy na trzy?
do, na trzy lata.
Na trzy lata.
Będzie ich trochę więcej do rozdania. Chcę powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy. Ona wiąże się z tym jakby zjawiskiem myślenia klientystycznego w kulturze, o kulturze wyższej i niższej, godnej i niegodnej. Otóż my w programie Bardzo Młoda Kultura rozumiemy edukację kulturalną nie jako, art, nie jako yy, edukację artystyczną. Nie będą tam kształceni artyści, ale ludzie, którzy będą mieli zdolność i motywację do podmiotowego uczestniczenia w kulturze. Czyli traktowania tego jako obszaru własnych poszukiwań, znajdowania relacji z innymi i zdobywania kompetencji, żeby to, co ich otacza, rozumieć.
W Ponowie, w tym raporcie Scenariusze przyszłości Warmii i Mazur w kontekście rozwoju kultury, tam eksperci zadają takie pytanie. Czy mieszkańcy województwa warmińsko-mazurskiego są w stanie przeciwstawić się dotychczasowym negatywnym trendom rozwojowym i stać się aktorami swojej własnej historii? Czy będą zdolni do pozytywnego programowania za pomocą innych strategii niż emigracja właśnie, czy niż wyjazdy, niż przyjmowanie środków z zewnątrz? Rozumiem, że właśnie ten program Bardzo Młoda Kultura ma odpowiedzieć na to pytanie pozytywnie. Tak, tak? Czy te trzy lata mają coś zmienić?
No, trzy lata wiele nie zmienią tutaj, to jest, to jest pilotaż.
Zapoczątkują, o tak, zapoczątkują.
Dokładnie.
Pokażą część.
Narodowe Centrum Kultury, ogłaszając ten program Bardzo Młoda Kultura dla całej Polski, przecież w każdym z województw jest taki loka- regionalny operator, który na swój sposób i według własnych umiejętności i wypracowanych metod wspólnie z partnerami buduje tego typu, tego typu projekt. A więc w całej Polsce powstaną, powstanie baza po tych trzech latach, baza dobrych pomysłów, dobrych praktyk, baza modeli, pracy w obszarze edukacji kulturalnej, bardzo różnych i bardzo rozmaitych. Ja nie, nie pokuszę się dzisiaj w żaden sposób o przesądzanie, czy to się uda, czy to się nie uda, czy to wyjdzie, czy nie, prawda? To jest pewien eksperyment. I za trzy lata zobaczymy, zbierzemy do kupy to, co w całej Polsce zostało zrobione, wymienimy się doświadczeniami i zobaczymy, czy samorządy będą chciały z tych doświadczeń korzystać, bo przecież pamiętajmy o tym, że, że to samorządy dzisiaj w dużej mierze kreują politykę kulturalną, prawda?
Myślę, że tu dwa aspekty są istotne w tym programie. Jeden to diagnoza, od której zaczynamy i pierwszy rok będzie poświęcony jej właśnie, a drugi to, to podsumowanie i efekty, bo realizowanie programów w szesnastu województwach różnymi metodami przy założeniach, że, że w każdym z nich i diagnoza ma być i podsumowanie jakieś, no może nam dać sporo podpowiedzi.
I tutaj jest też miejsce jakby pewien rodzaj oferty dla pani Oli, którą już teraz możemy do programu zaprosić. Prosimy o kontakt, pani Olu. To jest to, że moje doświadczenia z takimi ludźmi, którzy rzeczywiście mają serce do, do kultury i do zmieniania świata, ich największy problem jest to, że oni są często samotni. Ten program oferuje przede wszystkim to, że spotkają innych, że będą mogli wymieniać się zasobami, doświadczeniami, pomysłami, działaniami i że w to stanowi ten rodzaj zabezpieczenia przeciwko lokalnych, lo, <laughs> zabezpieczenia przeciwko lo, lokalnym problemom i poczuciu samotności w tym, co się robi.
Takim bardzo ważnym, można powiedzieć, pierwszoplanowym aktorem jest tutaj też samorząd, rozumiem, tak? No nie drugoplanowym, może równorzędnym aktorem też jest samorząd. Pan, panie dyrektor?
No jesteśmy instytucjami samorządowymi
Tak, tak,
Oczywiście.
Tak, samorządu województwa.
i tak.
tak.
No zdecydowanie tak, tutaj
Ale to też ja myślę o tych samorządach terytorialnych, tak? No nie wiem, GOKI, tak.
w założeniu tego programu jest, aby ci, którzy będą realizowali projekt wspólnie z młodzieżą, realizowali go również w oparciu o szkołę, prawda? Dla której organem założycielskim jest, jest samorząd takiego czy innego szczebla. Żeby ten program był realizowany z udziałem instytucji publicznych i samorządów również. Tak więc tutaj ta przenikalność jest bardzo, bardzo ścisła.
I jednym z ważnych bardzo elementów tego programu jest to, że on ma wypracować pewnego rodzaju modele do kontynuowania. I tu należy podkreślić, że to jest program samorządu, który za mojej, <laughs> z mojej pamięci jest pierwszym, który próbuje znaleźć tak systemowe, dotyczące jakby nie tylko punktów, ale całego regionu rozwiązania w obszarze edukacji kulturowej. A więc jednym z bardzo ważnych elementów to jest to, że partnerem tego programu jest samorząd miasta Ełku i będziemy tam budowali strategię miejską takiej edukacji kulturowej, że bardzo zaawansowane są rozmowy z, z samorządem i z prezydentem Olsztyna i tutaj myślimy o takim modelu, w którym jak bardzo istotnym elementem są instytucje artystyczne. I trzeci element programu to będzie właśnie pani Ola i te miejsca, gdzie do, domena i królestwa dyrektora Marcinkiewicza.
I gdzie tratwa i CEIK działają, czyli wieś warmińsko-mazurska, gdzie jest najtrudniej.
My chcemy w bibliotekach, w bibliotekach to realizować, bo to jest naturalnie miejsce przygotowane już do tego. Tam jest infrastruktura, tam są, tam jest sprzęt, tam jest pani Krysia, która jest lokalnie postrzegana jako osoba przyjazna i często brakuje jej właśnie wolontariuszy, właśnie ludzi z zewnątrz, którzy potrafią więcej, potrafią co innego i ta synergia może powstać.
A gdzieś na końcu tej drogi, czyli w roku, nie wiem, powiedzmy dwa tysiące dwudziestym, trzydziestym, bo mówiliśmy, zaczęliśmy od, od, od prognozy, tak? Chodzi o to, żeby mieszkańcy no, stanowili taki, dysponowali zasobami kulturowymi, tak? I stanowili taki silny, silną społeczność lokalną, tak? Niezakompleksioną, nie czerpiącą z zewnątrz, tylko zintegrowaną.
Zintegrowaną troszeczkę.
Żeby po prostu byli szczęśliwsi, żeby im się lepiej żyło, no.
I da...
<laughs> Mówiąc najprościej.
No ja używam, używam słowa, które być może, że tak powiem, potocznym może nie jest, ale mi zależy, nam zależy na tym, żeby ludzie byli podmiotami, a nie przedmiotami kultury.
A region, żeby się rozwijał. Będziemy na pewno wracać do, do bardzo młodej kultury. A panom dziękuję teraz za uwagę. Moimi gośćmi byli pan Marcin Kapłon, zastępca dyrektora Centrum Edukacji i Inicjatyw Kulturalnych w Olsztynie, pan Andrzej Marcinkiewicz, dyrektor Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej w Olsztynie i pan Ryszard Michalski, kierownik Ośrodka Animacji Kultury Czynnej w Centrum Edukacji i Inicjatyw Kulturalnych w Olsztynie.
Kłaniam się Państwu.
Tak, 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 udało się.
Brawo, pani redaktor. <laughs>
<laughs> Za uwagę dziękuję Grzegorz Karpiszyn i Alicja Kulik.
Dziękujemy.
Do usłyszenia.